Taka to informacja jest, że nasz wspaniałomyślny FACEBOOK-owy lord, jak on się Cak nazywa na Instagramach, Zuckerberg ogłosił, że wprowadza na, no bo wiecie, X, Elona Muska zaczyna, znaczy on zawsze był takim, że wiódł prymą ogólnie, ale przez to, że też jest prawdomówny, no to wszyscy się tam już teraz skupiają. Ale no słuchajcie, Zuck wyszedł, <laughs> że on też wprowadza, że teraz będą prawdomówni, że wcześniej było dużo malwersacji, że rząd próbował wpływać. A tam dobrze wpływał, bo tam całe wybory były przekręcone dzięki między innymi Facebookowi i ściąganiu reklam i promowaniu innych i tworzeniu z prawdziwych informacji, misinformations, a wiecie, fact-checkery i to wszystko w Ameryce się działo. Ulubione słowo Hillary, pani Hillary. No i słuchajcie, Zuck teraz też wprowadza prawdomówność. To wcześniej nie było, teraz wprowadza prawdomówność. Ale najlepsze jest, po czym tak mi się wydaje, się to też nastąpiło, ta cała sytuacja, to między innymi po tym, że Trump zaprosił Zuckera zaprosił czy zaprosił, no przyjechał Zucker do Mar-a-Lago, bo tam wszyscy jeżdżą się teraz kłaniać. Przyjechał do Mar-a-Lago, <laughs> Trump z nim spędził kolację. No pewnie było miłe, bo jak, no wiecie, jest w domu i żona Zucka też była. No ale później Trumpunio wyszedł sobie na podwórko swoje informacyjno-publiczne. No i powiedział mu, że to jest, no powiedział, że o Zuckie, że to jest pajac. Dosłownie nie wiem, jakie tam słowa użył, ale że to jest no taki asshole czy pajac, nie pamiętam, jak on to powiedział. No nie ma pająca odpowiednika, ale wiecie, o co chodzi. I powiedział, <laughs> że go jeśli że odkryje, jak zostanie prezydentem, jeśli odkryje, że on wpływał na wybory w 2020 roku, no bo jak wiecie, baba zjeżdża Acurą.
Że go wsadzi do więzienia.
O Boże, co to za ludzie dziwne, że miał wpływ, bo wiecie, jak głosowali, te statystyki ilości osób były bardzo podobne zawsze, tam niedużo się różniło tymi powiedzmy, te słupki się nie różniły, natomiast jak słupek był taki, takie były powiedzmy w poprzednich latach, nagle na demokratów był taki słupek w 2020 roku, fikcyjny totalnie.
Więc te wpływy, zbiórki tych głosów, wiecie, online'owych i w ogóle. Także, że tu głosował ta sama osoba, tam głosowała ta sama osoba, umarłe osoby głosowały, albo osoby zagłosowały na to, wyszło na to, że zagłosowały jednak na demokratów, cała masa tego była. No i teraz okazuje się, że wujek Zuck, patrzcie, prawdomówny się robi. Teraz będzie otwierał prawdomówność na Facebooku i na Instagramie. I teraz jest wszystko pięknie. No. Także taka informacja, bardzo interesująca. Interesujące, ile jest kłamstwa naprawdę na świecie. W Polsce mamy teraz przecież najwspanialszego kłamcę świata. Ja go pamiętam, jak oni rządzili, to był taki oszust, słuchajcie, taki oszust, że się nie da. Proszę. Znowu Polacy poszli, uwierzyli, zagłosowali. I najlepsze są właśnie te rachunki teraz tych ludzi, co głosowali na KO, a teraz nie mogą za gaz zapłacić albo za prąd, bo jest za drogi. I cała rentka leci, albo całe wypłaty na to lecą. No to macie. Tam jest cała lista tych dziadostw, które one wprowadzili, już nie mówię ile, jak wołali o stanowiskach obsadzonych przez pisowców, a obsadzili chyba 5 razy tyle. Jeszcze na nic nie ma pieniędzy cały czas. No dobra, komedia taka, to tyle o Zucku. Także będziemy widzieć, będzie śmiesznie, będzie fajnie, bo jak Trump wejdzie, to naprawdę będzie niemiłosiernie podchodził do sytuacji i będzie rozliczał na pewno konkretnie. A jeszcze się tam Zełenskiemu ma teraz za to 100 miliardów oberwać, a więcej było. Ale chyba w totalu było tak. No, nie liczą całej pomocy finansowej było 100 miliardów, a jeszcze zbrojna. Dobra, tyle. Lajkujcie, subskrybujcie. Pięknie jest zimno. Słuchajcie, minus, dzisiaj było minus 17, w ogóle lód mieliśmy taki na ulicy. Zaczęli sypać. Teraz już jest super, ale był taki, o wow, a ja miałem na pełny ten, mam nadzieję, że mnie słyszeliście. A to się z AI-uje później, AI się użyje i się naprawi. W każdym bądź razie tak nawalili soli, jest tak nasypane, bo po prostu był taki lód. Nie wiem, chyba no musiał gdzieś coś stopnieć i po prostu była taka na lekko na plusie temperatura i po prostu zamarzło wszystko. Śniegu nie ma, ale dalej mróz jest taki, słuchajcie, minus 17. Także <clears throat> jest ciekawe, jest ciekawie. W ogóle Volvo Ja w ogóle myślałem też nad Volvo, bo jak zacząłem oglądać testy zderzeniowe tych samochodów, to nawet tutaj, słuchajcie, w ten słupek, jak porównali Forda F-150 na przykład z Volvo, to w Volvie zatrzymał się przy uderzeniu, tak byście w troka uderzyli, w tira, nie? Nie wiem, jakąś belę. To zatrzymał się, Ford poszedł cały do tyłu, natomiast w Volvie zatrzymało się tu, jakby przed moją głową. Fantastyczne. No dobra, to taka informacja o Zucku. No i tyle. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Prawdomówno wchodzi teraz, bo wcześniej nie było, ale mówili, że było. Wiecie, o co chodzi. No, na razie.
Także zobaczymy, co stanie się w 2025 roku, bo podejrzewamy, że Mark Zuckerberg umrze od nowego koronawirusa, który prawdopodobnie będzie nazywał się SEARS. SEERS. Także przygotujcie się na to, bo to już podobno jest potwierdzone i będą to rozsyłać po całej planecie. See ya!